Kochani, dzisiaj chciałam podzielić się z wami w temacie uwielbienia. Kiedy zostałam powołana do posługi uwielbienia, miałam zupełnie jakby inny obraz, czym jest uwielbienie na podstawie obserwacji w różnych kościołach chrześcijańskich, jak wygląda uwielbienie. Ja wiedziałam, że to jest oddawanie Bogu chwały i czci, ale to był nie do końca pełny obraz tego, jak powinno wyglądać uwielbienie. Myślałam, że do uwielbienia powołani są ludzie uzdolnieni, wykształceni, mający talenty. Taki miałam obraz na początku. I kiedy Bóg powołał mnie do służenia w uwielbieniu, zaledwie umiałam tam parę piosenek zagrać. Tak grałam, tak śpiewałam, jak umiałam. Ale pod tym wszystkim było pragnienie takie, było pragnienie uwielbiania Boga. Nie wiedziałam do końca, co to jest. To, to gdzieś tam w środku było. Ja zawsze modliłam się tą modlitwą: Boże, jeżeli ja mam Ciebie uwielbiać, jeżeli Ty mnie postawiłeś w tym miejscu, to ja proszę Ciebie, uzdolnij mnie, bo ja sobie zdawałam sprawę, że ja sama, ja znam swoje słabości, że ja nie będę sama w stanie. Więc zawsze moją modlitwą było: Duchu Święty, prowadź mnie, Duchu Święty, pokaż mi, Duchu Święty, ucz mnie. Ja się poddaję. Skoro Ty mnie powołałeś w tym miejscu, chcesz, żebym ja była Twoim naczyniem, to uzdolnij mnie. Wielokrotnie przychodziło zniechęcenie, często była opresja, często były różne myśli mnie atakowały. Musiałam się zmierzyć z, właśnie z własnymi słabościami, które mnie dotykały. I musiałam też zrozumieć, czym jest uwielbienie, że to nie chodzi o mnie, że to nie chodzi o moje zdolności, ale tu chodzi o Niego, że to Bóg jest w tym wszystkim najważniejszy. Ja mam być tylko i wyłącznie naczyniem do Jego chwały. Kiedy ja stawiałam kroki z Bogiem, On mnie przemieniał. Przemieniał mój sposób myślenia w sposób, w jaki wcześniej myślałam. Podnosił mnie, On mnie uwalniał, On mnie podtrzymywał. I ule- ulegało zrozum- moje zrozumienie, czym jest uwielbienie. Nadal tak się dzieje, bo to jest proces. I jestem też Bogu wdzięczna za osoby, które w tym okresie przy mnie były i które mnie wspierały. Uwielbienie to więcej niż służba czy uroczystość. To postawa życia, która odzwierciedla najwyższy szacunek i cześć i poważanie dla Boga w słowie, czynie i we wszystkich sytuacjach. Jest to szukanie Bożego oblicza, wywyższanie Boga, oddawanie Mu czci, oddawanie Mu chwały, stawianie Go na pierwszym miejscu, niezależnie od okoliczności, jakie panują w naszym życiu. To czas, kiedy stajemy przed Bogiem w pełni takiej szczerości, oddania Takim skruszonym sercem przed Nim stajemy. To styl życia, w którym stawiasz Boga na pierwszym miejscu. I nie tylko w niedzielę, nie tylko w kościele. Jest taka piosenka, pozwolę sobie puścić. Halleluja, nie tylko w niedzielę, nie tylko w kościele, tak?
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem dni ma tydzień, który to święty dzień. Poniedziałek jest okej, wtorek ani trochę mniej i środek środy to dobry czas, żeby modlić się. Czwartek wcale nie jest zły, piątkowy wieczór czy sobota rano śpiewamy ci. Alleluja, alleluja. Nie tylko w niedzielę, nie tylko w kościele, każdego dnia, każdego dnia, zawsze i wszędzie chcemy Cię wielbić, Panie nasz.
A więc uwielbienie zawsze i wszędzie, tak. Nie tylko w niedzielę, nie tylko we środy, <laughs> tak, we środy i w niedzielę w kościele, ale każdego dnia, zawsze i wszędzie. Tym jest uwielbienie. Uwielbiamy Boga całym naszym życiem. I kochani, teraz otworzymy sobie Ewangelię Jana, czwarty rozdział, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty werset. Nadchodzi godzina i teraz jest, gdy prawdziwi czciciele będą czcić Ojca w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec szuka takich, którzy będą Go czcić. Bóg jest duchem, więc ci, którzy Go czczą, powinni Go czcić w duchu i prawdzie. Czyli prawdziwe uwielbienie ma być w duchu i prawdzie. Co to znaczy uwielbienie w duchu? Czyli to jest proces, który przebiega w duchu, w naszym duchu, całym naszym sercem. W uwielbienie mamy angażować całe nasze serce, całe nasze jestestwo. Nie ma uwielbienia bez prawdziwej pasji dla Boga. Prawdziwe uwielbienie wypływa z serca, które kocha Boga, które pragnie Boga w całym swoim życiu. Psalm czterdziesty drugi, werset pierwszy i drugi mówi tak. Jak jeleń pragnie wód strumieni, tak moja dusza pragnie Ciebie, Boże.
Moja dusza jest spragniona Boga, Boga żywego. Tak jak woda jest potrzebna dla życia, dla przetrwania, tak obecność Boga, obecność Boga jest potrzebna do naszego duchowego życia, do spełnienia, do zdrowia. To nie tylko śpiew, ale jakby uwalnianie takiej treści substancji Bożej, która nie ogranicza się tylko i wyłącznie do tego, co śpiewamy. To jest moc. Uwielbienie ma być taką miłą wonią dla Pana, którą przynosimy przed Jego oblicze, przed tron Boży. Ona ma dotrzeć, to uwielbienie ma dotrzeć przed tron Ojca. Czyli co to znaczy? Ono musi tam dotrzeć. My tu uwielbiamy i to uwielbienie musi dotrzeć przed tron Ojca. Czyli uwielbienie ma wykonać pracę, czyli ma być skuteczne. Czyli co to znaczy, że uwielbienie ma być skuteczne? Wielokrotnie jest tak, że różni ludzie przychodzą do kościoła i ci ludzie mają różne sytuacje. No, nie ma człowieka takiego, który by z czymś się tam nie zmagał, tak? Czy ludzie przychodzą czy z opresją demoniczną, czy często skłóceni, często z jakimiś sytuacjami, ze zmartwieniami, z jakimiś ciężarami. Ludzie przychodzą do kościoła i wnoszą to. Takie rzeczy przynoszą do, ze sobą. I teraz te rzeczy mogą utrudniać jakby przyjęcie Słowa Bożego, przyjęcie tego, co ma być głoszone. Dlatego trzeba wykonać pracę. Uwielbienie i modlitwa ma stworzyć taką atmosferę w duchu, aby to wszystko usunąć, aby nic nie przeszkadzało w oddawaniu chwały i czci naszemu Bogu. Diabeł nienawidzi uwielbienia. On nie chce, aby Słowo Boże zostało zasiane w naszych sercach. I on będzie wszystko robił, żeby utrudniać. Ale nie skupiamy się na nim, bo on jest mało ważny. Gleba naszych serc musi być przygotowana, aby Słowo Boże mogło zostać zasiane. Uwielbienie między innymi wykonuje tą pracę, między innymi przygotowuje glebę naszych serc na przyjęcie Słowa. Czyli ma być taka atmosfera, aby ludzie z wdzięcznością przyszli do Boga i otwarli swoje serce. Pytanie teraz, czy zawsze jest miło? Czy zawsze muszę się czuć dobrze? Nie, nie zawsze. Słowo Boże mówi, że zasiadamy z Chrystusem na wyżynach niebieskich i jeżeli z tych wyżyn zaczynamy uwielbienie, to rzeczy się dzieją. To jest atmosfera nieba. Czujemy tą atmosferę, tak? Zmienia się rzeczywistość, wstępuje obecność Boża.
Dzieją się różne cuda, uzdrowienia, tak? Ale często jest tak, że trzeba pokonać jakiś opór w duchu, jest opór duchowy. I trzeba wtedy też stanąć w modlitwie, aby oczyścić tą atmosferę, usunąć może jakiś ciężar, może ospałość, niewiarę. Psalm sto trzeci mówi tak. Błogosław moja duszo Pana i całe moje wnętrze Jego święte imię. Błogosław moja duszo Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On mówi, błogosław moja duszo Pana, to jest nakaz. Duszo moja, masz błogosławić Pana. Nieważne jak się czujesz. Błogosław Pana w każdych okolicznościach. To nie ma znaczenia twoje samopoczucie, czy ty się dobrze czujesz, czy nie. Moja duszo, błogosław Pana. I tu są jeszcze takie słowa. Błogosław moja duszo Pana i całe moje wnętrze Jego święte imię. Całe moje wnętrze Jego mo- święte imię. Całe moje wnętrze, czyli to, co jest w środku mnie, to jest moje wnętrze, tak? I to wszystko ma błogosławić mojego Pana. Moje serce ma błogosławić Pana. Moje kości, każda komórka w moim ciele ma błogosławić Pana. Czyli my mamy uwielbiać Boga całym swoim jestestwem. To, czym jesteśmy. Mamy uwielbiać Boga. Kiedy uwielbiamy Boga, my mamy wiedzieć, kogo uwielbiamy, jakiego Boga uwielbiamy. My mamy wiedzieć, jaki jest nasz Bóg. My mamy wiedzieć, do kogo przynosimy nasze uwielbienie. Do wszechmocnego Boga, który jest wszechmocny, nieskończony. On jest zaopatrzycielem. Dla Boga, dla którego nie ma nic niemożliwego, który jest naszym uzdrowicielem, który uwalnia, który przemienia. My jako Kościół mamy być świadomi, jakiego Boga uwielbiamy. Słowo Boże mówi, że to my jesteśmy świątynią Ducha Bożego i to my mamy budować ten ołtarz uwielbienia. Fragment z książki Zasiadając w okręgach niebieskich. Ja dzisiaj sięgnęłam do tej książki i bardzo mnie dotknął ten fragment, dlatego dzielę się z wami. Bóg mówi, idź na wysoką górę i zbuduj mi świątynię uwielbienia, żebym ja mógł przyjść i zamieszkać. To drewno znajduje się poprzez namaszczenie prorocze. Kiedy zostajesz chwalcą, kiedy naprawdę skupiasz się na uwielbieniu Pana, to twoje uszy są dostrajane do innego duchowego wymiaru. Biblia mówi, że w naszym wnętrzu jest melodia, że zostaliśmy stworzeni dla chwały Jego majestatu. Powód, dla którego zostałeś stworzony, To uwielbienie Boga. Jeśli się kiedykolwiek zastanawiałeś, po co tu jesteś, to właśnie po to. Bóg stworzył ziemię jako centrum uwielbienia Go w całym wszechświecie, bardziej niż cokolwiek innego, co chcesz osiągnąć na ziemi. Bardziej niż jakiekolwiek inne powołanie, które masz na ziemi. Liczy się to, że jesteś powołany, by być chwalcą, czyli osoba, która uwielbia. W twoim wnętrzu jest muzyka. Twój duch został stworzony z boskimi instrumentami, które są w twoim duchu. Wow. Możesz mi powiedzieć, ale ja nie wiem, jak się śpiewa. Ja też nie wiem, jak śpiewać, ale wiem, jak łączyć niebo z ziemią. Wiem, jak pozwolić wyjść ze mnie tej muzyce, która jest w moim wnętrzu. Wiem, jak złożyć mego ducha w ręce Ducha Świętego, żeby On mógł na mnie grać jak na instrumencie. Tworzyć muzykę, która spodoba się mojemu Ojcu w niebie. Wiem, jak zatracić się w duchu, by stać się muzyką, która podoba się Bogu. Nie musisz iść do konserwatorium muzycznego, by to robić. Błogosławimy tych, którzy mają zdolności muzyczne, bo na pewno byliby w stanie grać lepiej niż reszta z nas. Ale może to też być dla nich przeszkodą, ponieważ są przyzwyczajeni, by w graniu polegać na swoim zrozumieniu. Czasami ciężko jest im się dostroić do dźwięków, których nigdy wcześniej nie słyszeli. Chwała Ci za Twoją obecność, Panie. My szukamy tylko Twojej obecności. Nie szukamy doktryny, nie szukamy niczego innego. Pragniemy tylko Twojej obecności. Kiedy uwielbiamy, musimy uznać, kim jest ten, któremu przynosimy uwielbienie, a On jest godzien tego, co najlepsze w każdym z nas. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś, jak śmierdzi grzech? Grzech śmierdzi, nienawiść śmierdzi. Każdy grzech śmierdzi w obecności Boga. A my chcemy wejść przed Boga za pomocą piosenek stworzonych przez ludzi. On jest Bogiem Wszechmogącym i On chce, byś Go znał jako Boga Wszechświata. Jeżeli rozumiemy, że jesteśmy Jego świątynią, to musimy rozumieć, że ten, który zasiada na tronie, nie jest byle kim. To nie jest mało ważna osoba. On jest królem królów. Dlatego obmyj się i namaść się. Przygotuj się, pracuj z Duchem Świętym. Wraz z Duchem Świętym przygotuj uwielbienie, które pochodzi z Ducha. Amen.